Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Alex Gordon, która jest gra platformówką. Jakby ktoś jeszcze o tym nie wiedział. Czekajcie, nie, nie, nie. Zły gracz. Tak właśnie myślałam. To jest też film taki informacyjny. Wow. Grafika mi dała po patrzałkach. I w międzyczasie jeszcze wam powiem co jak na YouTubie u mnie, na kanale. Yy, nie wiem, czy słyszycie, czy nie, ja mam ochrypnięty głos, ja już ledwo gadam. <clears throat> Jakoś znowu jestem chora, nie wiem dlaczego. Przez tą szkołę. Każą nam wychodzić na przerwy, gdy licealiści piszą maturę i po prostu no jestem zbyt, jakby można powiedzieć, cienko ubrana. Po prostu. Ale tak bywa. Czasem się jest na wodzie, czasem pod, nie? Wow. Dobra, czekajcie. Bo nie mogę się skupić przez niego. Dobra. Yy, na YouTubie tak. Przerwa jest dosyć długa. Nie wiem, czy ona nie będzie trwała czasami pół roku nawet. Nie wiem, bo no ja praktycznie stworzyłam... Wow. Stw- wow! Stworzyłam ten serwis, znaczy no, <laughs> serwis, konto. Gdy były wakacje i wtedy miałam dużo czasu na nagrywanie i chęci i w ogóle. A teraz za bardzo nie mam tych chęci, nie mam też czasu. Co się też przekłada na to, że no, no jak mi idzie na YouTubie, po prostu się przekłada. No. Nic tu więcej mówić. To, że teraz znalazłam czas na nagrywanie Alexa, to jest cud, po prostu święto. Już sami wiecie, jak długo nie wrzucałam nic i to jest po prostu masakra. Mianowicie nie mam czasu, teraz podsumuję to, nie mam czasu dlatego, że jest szkoła. Muszę no wszystkie na te klasówki na żeby semestr dobrze wyszło, co, co najmniej trójki i czwórki z, właśnie z, z jednego przedmiotu dostać, bo bym się bardzo cieszyła. <laughs> No i jeszcze chodzę na spotkanie dla bierzmowanych, yy, więc ja nie mam czasu do kościoła, muszę chodzić i w ogóle nie mam po pierwsze czasu, kiedy tego wrzucać, a po drugie nie mam czasu w ogóle, żeby tego nagrywać. Więc ja nie wiem, jak to dalej będzie. Zastanawiałam się nad usunięciem, ale z drugiej strony przecież dużo mam tam. Wow! Ciekawych rzeczy, które na pewno się wam przydadzą kiedyś tam. <sighs> Więc trochę mi żal by, by było usuwać, więc na razie myślę, że nie usunę. Zostawię sobie, niech sobie będzie to konto. Może kiedyś będę miała znów chęci, znów będę miała czas, no i wszystko w ogóle, żeby nagrywać. Na razie niestety tego nie mam, sami zresztą widzicie, jak mi idzie na YouTube, także yy, Ale jestem zadowolona, bo nie tracę widzów. Bardzo jestem wam wdzięczna, że nie odchodzicie, że jesteście, że cały czas tego suba mam od was. Aha, się cofam. Więc bardzo się z tego powodu cieszę, niezmiernie. Naprawdę to miło tak zobaczyć, że ktoś jeszcze ogląda, no czy no, czeka właściwie na filmy, nie ogląda. To bardzo fajne uczucie jest, wiedząc takie właśnie rzeczy. Yy, co by tu jeszcze wam powiedzieć? Yy, Alex Gordon to jest właściwie jedyna na razie seria, która jest, yy, no jest na moim kanale, ponieważ reszty nie chciałam, po prostu to tyle. Nie chciałam mieć... Wow, co ty jeszcze żyjesz? Beczka się spadła. Więc to jest właściwie jedyna seria. No i jej ją na pewno dokończę, w sensie takim, że nie zawieszę nic, takich, nic z tych rzeczy, po prostu ja ją chcę skończyć. Bo ja lubię tą grę, ponieważ jest moją ulubioną grą. Od niedawna. <laughs> Nie no, może od dwóch lat, jakoś tak. Wracając do sprawy. To tak. Tu chyba wszystkich nie będę miała gwiazdek. Wow, to mnie bijesz, to mnie bijesz. Frajer. Dobra. Kurde, no. Nie wiem, co jeszcze mogę wam powiedzieć w tym odcinku o mnie i o YouTubie. Aha, yy, jeśli was interesuje, czy ja w ogóle jestem na YouTubie, czy w ogóle odwiedzam coś, coś w tym stylu, to tak, jestem cały czas. Piszę komentarze, patrzę, kto napisał jakąś wiadomość, komentarz, cokolwiek. Yy, to nie jest istotne teraz. Ja po prostu patrzę, kto, kto co wrzuca, kto co pisze i no wszystkie z tych rzeczy. Ponieważ mnie to bardzo ciekawi, nigdy tu nie miałam trzech gwiazdek. Czemu? Mnie to bardzo ciekawi, czy komentujecie, czy coś. Właśnie widziałam ostatnio na komentarzach w kanale, że ostatnio mało wrzucam. Ja to wiem, <laughs> że mało wrzucam. Ale staram się, no, staram się jak mogę, żeby chociaż, no nie wiem, jak to nawet nazwać, żeby raz na jakiś czas był ten film, odcinek, cokolwiek. No jeszcze jedna plansza, bo tak jak wam obiecałam, po dwie na nagrywam. Dobra. Wow, wodna plansza. Super. Nie za bardzo widzę, ile on ma oddechu, więc to może być trochę draż... Może mnie trochę podrażnić. Bardzo lubię właśnie plansze też wodne, nie wiem, czy wiecie, ale po prostu lubię je, fajne są. Takie, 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 takie no. Nie ma słowa na to. Dobra, szybko teraz będziemy płynąć. Gdzieś po tlen. O, jest, miło.
No co wy nie powiecie? Jakbym nie wiedziała, jak się zabija je. To nie jest na czas, ani nic w tym guście, po prostu... Tu tak trzeba przechodzić, bo tu jest tlen przecież, no chyba wiecie o tym, nie? Doskonale. O. Gwiazdka, no kurde, co ja ślepa, czy co? Dobra. Trzeba się rozglądać za gwiazdkami, bo pod wodą to ich trochę nie widać, <laughs> przyznam szczerze. No i też będę nadzieję zbierać wszystkie, mimo to te, no, pieniążki, bo wtedy się wie, gdzie było, a gdzie nie. O, tu jest, widzicie, oddech, sobie muszę go wziąć. Wow, nieźle mi przywalił. No kurde, co ty? Koleś, wyczyniasz. Na dół. Jej! Super! Dziękuję! No powiedz to. Dobra, nie wiem, gdzie jest jeszcze jedna gwiazdka, ale postaram się ją znaleźć. No i widzicie, już tak się wciągłam w tą grą, że teraz już nawet nie wiem. Nie wiem teraz do czego wrócić, do rozmowy jakiej. Wow, konkretnie. No musiałam tutaj chyba ucierpieć niestety. Dobra, tutaj tlen mamy, więc się nie muszę martwić, że mi się utopi, czy coś w tym stylu. Płyniemy. Jest. Tun, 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 tun. Okej. Trzy gwiazdki. Świetnie. Dobra, teraz jeszcze wyspę tylko. O, przyszliśmy. Miło. Przyszliśmy, widzicie, już mamy jeden kolor tego medalionu. Nie wiem, czy on trochę nie zamula. Wyspa. Tam są poziomy dodatkowe, ale to myślę, że w bonusowym jak to zrobimy. Aha, no dobra. No, nie stać nas niestety. No ale już mamy ładną wyspę. Więc nie narzekajmy. Dobra. Menu, zapisz i wyjdź. I teraz chciałam wam podziękować za oglądanie tego odcinka, no i oczywiście zaprosić do kolejnych, które myślę, że pojawią się w jakimś tam czasie, ale nie wiem, bo ta przerwa naprawdę jest pół roku i jeśli się pojawi raz na miesiąc, to i tak będzie dużo. Mm, pojawi, na pewno wiem, że się pojawi specjal z okazji świąt zbliżających się. Na pewno będzie ten specjal. Uff, na razie nic więcej wam obiecać nie mogę, ponieważ nie wiem, jak to będzie. Nie mam chęci, nie mam sił, jestem chora. W dodatku mam zwichniętą, zwichnięty nadgarstek, więc ja nie wiem, jak ja to dalej będę robiła. Więc na razie trzymajcie się ciepło, macie dosyć informacji, jak na nadchodzący czas i w ogóle. No co, no to cześć.